Hej, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj poodpowiadamy na parę pytanek. Ostatnio na Instagramie udostępniłam dla Was linka do anonimowych pytań, więc kolejny odcinek z tej serii, powiedzmy. Troszeczkę tych pytanek jest. Nie wiem, jak długi będzie ten film, ale nie odpowiem na wszystkie, bo po prostu mam do tego prawo na niektóre pytania nie odpowiadać. Zrobiłam sobie herbatę, dlatego Was również zachęcam do zrobienia herbaty lub kawy, to zależy, o której porze oglądacie ten film. No i zapraszam Was do oglądania tego odcinka. Pierwsze pytanko. Czy czujesz presję życia na wyższym poziomie z racji bycia osobą znaną w jakimś stopniu? Zacznijmy może od tego, że nie jestem totalnie znana w moim mniemaniu, że tak powiem. I to nie pierwszy raz, jak tutaj dostaję takie, e, taką sugestię, można powiedzieć, że jestem znana. Czy ktoś mnie rozpoznaje na ulicy, czy coś. Nie, totalnie. No ja mam osiemset subskrypcji i według mnie, dla mnie to jest dużo, ale dla całej reszty ludzi to jest mało, więc y, moim zdaniem nawet pięć tysięcy, jak ktoś ma, to nie jest za bardzo rozpoznawalne. Dostaję czasem takie komentarze, że tak jakby mam presję, ale bardziej od Was, że powinnam, yy, nie wiem, typu wyjeżdżać na wakacje, nie wiem, kupować droższe rzeczy, coś tam, ale ja osobiście takiej presji nie czuję, więc robię to, co chcę robić, powoli, więc odpowiadając na to pytanie, nie czuję takiej presji od siebie. Ale jak czytam Wasze komentarze czasami e, takich, e, takich osób po prostu, które lubią czasami tak, wiecie, wbić w szpileczkę, no to od Was, takich osób, czuję po prostu presję, że niby powinnam żyć na wyższym poziomie. Ale ja osobiście nie czuję takiej presji. E, jak adaptacja w żłobku? Minął miesiąc od adaptacji, a mała aktualnie e, kończy dwutygodniowy pobyt w domu. E, w tym była e, również chyba z tydzień, nie trzy dni, z tydzień też w domu podczas całego tego miesiąca. E, mam nadzieję, że już w poniedziałek pójdzie, ale wracając do tych pierwszych dni, e, dla nas było ciężko i dla niej również, ponieważ płakała. E, jak ją zostawialiśmy, e, panie oczywiście nie zabierały jej na siłę, dopiero czekały, aż my ją oddamy w ręce, że tak powiem. Można było się przytulić i dopiero wtedy ją oddać, byleby tego po prostu nie przyciągać, bo to jest najgorsze, co można zrobić, albo koczować się pod drzwiami. My mieliśmy taką strategię, że um, <coughs> któryś z nas, jedno, jeden rodzic wchodził do sali, bo już po przebraniu, ubraniu buciki i tak dalej, jedno z nas wchodziło do sali, e, przytulało się, mówi, mówiliśmy, że ją kochamy, któreś z nas oczywiście, mm, i oddawaliśmy panią w ręce.
które od razu przystępowały do zajęcia ją czymś. Na początku było ciężko, no bo e, wyciągała ręce i płakała, ale <coughs> przed tą nieobecnością e, dwutygodniową było tak, że ona nie płakała i już potrafiła pomachać i powiedzieć papa nam, jak my zamykaliśmy drzwi e, i od razu szła do zabawek albo pani ją zabierała do zabawek, nie było płaczu, więc super. E, Na początku ją zostawialiśmy na trzy cztery godziny, dosłownie takie trzy dni były właśnie w takich godzinach, a potem postanowiliśmy ją zostawić od ósmej do piętnastej, czternastej i tak zostawała. Więc nie było z tym żadnego problemu. Od relacji jej, od pań wiedzieliśmy, że nie płacze, je normalnie, śpi normalnie. Ja się bałam strasznie tego, że ona nie będzie spała i rzeczywiście na początku było ciężko, ale zauważyły panie, że ona sobie tak, wiecie, kręci, rusza tymi włoskami, gdzie ja tego nie mówiłam, że ona e, tak właśnie się uspokaja, bo podczas snu, podczas drzemki, kiedy się stresuje, no to od razu łapie sobie tutaj włoski. No i tak się uspokajała w żłobku. Panie to zauważyły, no i też to praktykowały właśnie, żeby jej ruszać te włosy, żeby zasnęła. No i dosłownie chwila, moment i zasypiała, więc dla nas to był wielki plus, czyli dla nas, czyli według nas jest po prostu jej tam dobrze i je normalnie, to też nas cieszy, bo też się bałam, że nie będzie jadła. Mm, oczywiście je sama, ona nie chce być karmiona, ona chce jeść sama, więc tutaj też spoko. No i co najważniejsze, nie potrzebuje w żłobku mleka, co też mnie bardzo stresowało. Czy planujecie ślub kościelny i chrzest? Planujemy, ale nie wiemy na który rok, kiedy. Ale jest to w naszych głowach, jest to w naszych planach życiowych na przyszłość i nie naciskajcie na ten chrzest, ponieważ uważam, że on nie jest konieczny, szczególnie jak my nie praktykujemy. Bo my nie chodzimy do kościoła i mówię to szczerze, my wierzymy, ale nie praktykujemy, ale chcemy przed Bogiem wziąć ten ślub kościelny, żeby również w kościele ten nasz związek był zawarty w stu procentach. No i oczywiście chcemy ochrzcić um, Aurorkę. Będziesz nagrywała jeszcze vlogi przez miesiąc? Na to pytanie odpowiadałam we vlogu poprzednim. Nie będzie w takich miesięcznych vlogów, e, jedynie co to vlogmas, bo we vlogmasie dużo się dzieje, dużo się dzieje w grudniu, nie dość, że są święta, no to są jeszcze moje urodziny, więc ten miesiąc jest taki, wiecie, bardzo intensywny i raczej z tego nie chcę rezygnować, ale zrezygnowałam z vlogtobrów, z vlogmarca, vlogmaju, bo po prostu zauważyłam, że się tam nic nie dzieje i nagrywam na siłę, żeby było, bo ja lubię się wywiązywać z obietnic. No i jak mówię, że będę nagrywać codziennie przez miesiąc, codziennie będą filmy, no to tak chcę, ale dla mnie bez sensu jest dodawanie pięciominutowego filmu. Więc dlatego z tego zrezygnowałam i mam nadzieję, że się nie pogniewacie i będziecie czekać na vlogmas. Oglądam Cię od początku i uważam, że robisz świetne filmiki, rób to dalej, ale w większej częstotliwości proszę. Oczywiście wracam już powoli do takiej aktywności. Mieliśmy parę powodów, ja miałam parę powodów, żeby przystopować, ale wracam, powolutku wracam. No i pytania następująco. Mamy tu chyba trzy pytania. Czy spełniasz się zawodowo? Odpowiadając na to pytanie, nie. To nie jest praca moich marzeń. Mam większe ambicje, że tak powiem, plany na przyszłość, ale do tego dążę sobie powolutku, nie śpiesząc się. E, Twoja pierwsza praca. Pierwszy raz zatrudniłam się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, więc to nie tak dawno. No i w czasie pandemii. E, moja pierwsza praca to był Sinsay e, w Żyrardowie, nowo otwarty, duży Sinsay. Następna praca, może tak odpowiem, hotel jako rejestratorka, ale totalnie nie było tutaj umowy, pracowałam przez tydzień, e, przez dwanaście godzin, no i ja nienawidzę odbierać telefonów, więc wiem od tamtego czasu, że nie chcę takiej pracy. Mimo że pieniądze były spoko, jak na tydzień, osiem stów to spoko, ale mm, ja po prostu psychicznie miałam doła. Stresowałam się przed każdym pójściem do pracy, więc zrezygnowałam z tego, a następna praca to było kery. E, czy nie wolałabyś mieć wykształcenia wyższego? Szczerze? Nie. E, nie mam takiego parcia i nigdy nie miałam takiego parcia, żeby mieć wykształcenie wyższe. Szkolenia, e, szkoła spoko, ale nie wykształcenie wyższe. No chyba, żebym zdała maturę, no to może ewentualnie. Ale mm, to nie jest moje marzenie, to nie jest moje pragnienie. Masz jakąś metodę na oszczędzanie? Tak mam. I jest to metoda kopertowa, tylko że mam zeszyt, taki... Um, nie wiem jak to wpisać, może Wam wyślę linka, o co mi konkretnie chodzi, ale to jest taki zeszyt, w którym są e, takie koperty, że tak powiem, karteczki, w których możecie wkładać pieniądze, robić jakieś wyzwania. To jest bardzo popularne. Um, moja mama to praktykuje e, i chyba z tego co wiem, to moja siostra też to praktykuje i naprawdę szczerze Wam polecam. Planujecie się w najbliższym czasie wynieść na swoje? W najbliższym czasie nie. Czy uważasz, że mogłabyś się utrzymać z YouTube'a? Po pierwsze, nie zarabiam na YouTubie, ani na Instagramie, ani na niczym oprócz pracy.
Więc nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie, bo po prostu nie zarabiam, więc nie wiem, jakie to są stawki. E, czy będą jeszcze jakieś remonty w domu? Oczywiście, że będą, tylko potrzebujemy po prostu czasu, chwili, by uzbierać pieniądze, pooszczędzać na to pieniądze, ale będą i są naprawdę spore plany, co tutaj zrobić, więc oglądajcie nasze vlogi uważnie, bo będą, będą remonty. Największe plusy bycia młodą mamą. Dużo energii. Nie wiem, jak by to było, e, gdybym miała na przykład trzydzieści lat. Nie mam tego pojęcia. E, a jak ja będę miała trzydzieści lat, no to Aurorka będzie chyba, z tego co dobrze liczę, będzie chodzić do szkoły. Więc e, więcej po prostu energii. No i organizm szybciej się regeneruje, e, bo ja to widzę po swoim ciele, że się szybciej regeneruje. W rok e, teoretycznie wróciłam e, do mojej wagi sprzed ciąży, więc to też nie jest źle. I teraz ważę jeszcze mniej <laughs> niż, niż przed ciążą. Skąd decyzja o ciąży w tak młodym wieku i kiedy kolejne dziecko? Drugie dziecko będzie w swoim czasie, ale na pewno będzie, bo nie chcemy przystopować tylko na Aurorce. Ja zawsze chciałam i mówiłam o tym, że chciałabym mieć co najmniej dwójkę dzieci. No i skąd decyzja o ciąży w tak młodym wieku? Ta decyzja zapadła, jak byłam nastolatką, bo po prostu zawsze chciałam być młodą mamą. Zawsze chciałam do dwudziestego piątego roku życia mieć chociaż jedno dziecko. No i tak wyszło, że w wieku dwudziestu jeden lat urodziłam Aurorkę. Jaka różnica wieku jest według Ciebie najlepsza w przypadku dwójki dzieci, a jaka w przypadku związku? Co do dzieci, to każda jest, każdy związek ma indywidualnie, ale pewnie tak powiem trzy lata, dwa, cztery w przypadku dzieci, a w związku to tak trzy. Zawsze mówiłam, że nie chciałabym mieć młodszego, tylko starszego męża, partnera o trzy lata. No i akurat się tak spełniło. Taki fun fact. Kiedyś sobie mówiłam, że fajnie by było mieć męża fotografa. No i proszę bardzo, mój mąż robi zdjęcia. Może nie profesjonalnie, ale mimo wszystko je robi. Jakbyś miała pracować w jakiejś pracy do końca życia, jaką byś pracę wybrała? Myślę, że jakąś kreatywną. Gdyby nie brak matury, możliwe, że byłabym architektką wnętrz. Zawsze to lubiłam, dekorować po prostu. Mam w głowie pełno pomysłów, jak to mogłoby wyglądać na przykład tutaj. No ale od tego trzeba mieć pieniądze, niestety. Ale gdyby nie matura, nie brak matury, no to byłabym architektką wnętrz. Tylko że jedyny minus to jest taki, że tam jest potrzebna matematyka, a ja z matematyką to zawsze byłam kula u nogi, niestety, więc nie wiem. No ale gdybym miała takie możliwości, matematykę bym umiała, no to architekt wnętrz. Od czego zaczęła się Twoja kariera w internecie?
Od S S O w sumie, od Star Stable Online. E, nagrywałam gry. E, mam konto, mam mm, YouTube'a, e, Sofia Marble Games, w którym nagrywałam i Simsy, każdą część, i, i Tomb Raidera, i właśnie S S O. Na tym się zaczęło. Właśnie na grach. Potem zaczęłam po prostu vlogi. E, mam, miałam jeszcze poprzednie kanały, no ale to są te dwa główne. Aktualnie nagrywam tylko na Sofia Marble, no bo z grami skończyłam ze względu na Aurorkę i na brak możliwości takiej nagrywania w spokoju, że tak powiem. Nagrywałam jeszcze będąc w ciąży, ale potem przestałam. No ale odpowiadając na to pytanie, zaczęło się od gier. Czy ludzie rozpoznają Cię na ulicy? Nie. Nie jestem aż tak znana, jak wy sądzicie. Czemu mieszkacie nie na swoim? Ponieważ nie mamy możliwości kupna albo wynajmu. Dlatego mieszkamy z teściami na górze, a i tak nie mamy tutaj źle, bo mamy wszystko osobne. Mamy drzwi na schody, więc możemy się zamknąć, żeby mieć taką prywatność, że tak powiem. Mamy łazienkę, kuchnię, jadalnię, salon, pokój. Więc czego chcieć więcej? Kiedyś sobie na pewno kupimy jakiś dom, bo nam zależy na y, domu, a nie na mieszkaniu, ale na ten moment jest nam tu dobrze, więc sobie tutaj siedzimy i nie sądzę, żeby to było coś takiego złego. Nie pierwsze, nie jesteśmy jedyną parą, która mieszka z teściami czy z dziadkami. Dużo jest takich właśnie par, <coughs> które chcą po prostu zaoszczędzić na coś dla siebie. Jak Ci się sprawdza Dyson? Po pierwsze, nie mam Dysona, mam Bosch, to się chyba tak nazywa. Bosch, bezprzewodowy, fioletowy, tylko nie pamiętam jaki, jaki konkretnie model, ale odpowiadałam na taki właśnie komentarz, w którym dałam po prostu całą nazwę, dwa vlogi wstecz, więc wpadajcie w komentarze, tam na pewno jest. Ale jak mi się sprawdza? Bardzo dobrze. Na nasze potrzeby jest wystarczający, nie potrzebujemy więcej. Doczyszcza to, co ma doczyścić i jest dla nas po prostu wygodne, a nie jest jakąś wielką kolumbryną, jak taki klasyczny odkurzacz na kabel. Czy uważasz, że dziecko potrzebuje mieć bogatych rodziców, żeby było szczęśliwe? Nie. E, wystarczy, że będzie miłość. No i oczywiście jakieś tam pieniądze, żeby było jedzenie, w co się ubrać, pieluchy, kremy, nie kremy, w, w czym się umyć. Takie najważniejsze potrzeby, ale nie trzeba być bogatym, żeby dziecko było szczęśliwe, bo dziecko to nie interesuje.
Wielokrotnie są jakieś takie filmiki społeczne i tak dalej, i tak dalej, w którym no <coughs> dziecko ma rodziców bogatych, ale nie ma tej miłości, a dzieci, które są powiedzmy biedne, niższej kategorii, nie mają mnóstwa pieniędzy, mają ogrom tej miłości od całej rodziny, więc nie ma tutaj to znaczenia. My nie jesteśmy super bogaci, nie jesteśmy też biedni, ale jednak jesteśmy tej niższej kategorii, że tak powiem. Ale Aurorka ma od nas mnóstwo miłości, akceptacji i czasu, że tak powiem. Co sądzisz, że dziecko, które idzie do żłobka, jest gorszym sortem, bo mama woli się spełniać karierowo? Ja się nie chcę spełniać karierowo, ja po prostu pracuję, by mieć pieniądze, ale Aurorka chodzi do żłobka, bo chcę, żeby miała kontakt z innymi dziećmi, z innymi ludźmi, żeby się nie zamykała tutaj w domu, w sobie. Chciałabym, żeby po prostu była otwarta. I nie uważam, żeby dziecko było gorszym sortem to, które chodzi do żłobka, a nie, że ma prywatną nianię czy co. Nie ma tutaj to totalne znaczenia i według mnie to jest głupie takie mm, wrzucanie takich dzieci do jednego worka. Co sądzisz o trad wife? Czy mogłabyś być jedną z nich, czyli tradycyjna żona? Hmm. To jest takie połowiczne moja odpowiedź, bo siedzenie w domu, gotowanie, opieka nad dziećmi, spoko. Mogłabym. Nie musiałabym chodzić do pracy. Ale jednak wolę mieć własne pieniądze, więc nie, chyba jednak nie mogłabym być jedną z nich. Czy przeszkadza Ci granie w gry męża? Mi bardzo, jak mu to obrzydzić? To niestety nie pomogę, ponieważ nie przeszkadza mi. Chociaż wiadomo, jak go poproszę, żeby, nie wiem, przebrał małą, czy, czy co, ugotował obiad, posprzątał, cokolwiek, no to on to oczywiście zrobi. Znaczy poproszę, no po prostu powiem mu, żeby to zrobił. Ale ja też gram, więc nie widzę tu problemu. Ja też lubię. I nie widzę problemu, sensu obrzydzać komuś czegoś, co lubi, co sprawia mu radość, coś, czym się relaksuje, jak na przykład właśnie granie w gry. Bo tak jak Wam powiedziałam, ja zaczynałam od grania w gry na YouTubie i nadal mi to pozostało w mniejszej częstotliwości, no bo mam pewne obowiązki, ale mimo wszystko nadal to lubię i czasami włączę sobie Simsy. A Bartek tak samo. Ma pewne obowiązki, ale nadal sobie tam od czasu do czasu pogra, więc nie pomogę Ci obrzydzić grania w gry, bo nie widzę w tym sensu. Dostałaś becikowe i te wszystkie dodatki po ciąży. Tak, bo byłam e, niepracująca, więc dostałam to wszystko bez żadnego problemu. Czy wybaczyłabyś zdradę?
Nie. Dla mnie nawet pocałunek czy mm, dotykanie w taki, wiecie, sposób mm, intymny dosyć kogoś innego, to jest dla mnie zdrada, więc nie, nie wybaczyłabym, dla mnie to od razu jest osoba skreślona, bo nie potrafiłabym sobie tego usunąć z głowy, non stop bym to widziała, więc mm, nie wybaczyłabym. Skąd wiedziałaś, że twój mąż jest tym jedynym i że on będzie dobrym tatą? Od razu praktycznie czułam się przy nim swobodnie, gdzie przy pozostałych partnerach nie czułam się swobodnie i nie czułam, żebym mogła coś zrobić, co było dla mnie normalne przy nich. Czułam się po prostu skrępowana, a przy Bartku to od razu, wiecie, poczułam to, że, że mogę, nie muszę się wstydzić i tak samo on przy mnie, więc od tego czułam, że to ten jedyny. Poza tym nasza relacja na, pocz- na początku była spokojna, poznawaliśmy się, nie byliśmy parą, potem zaczęliśmy się spotykać, ale minął niecały miesiąc od naszego pierwszego pisania, bo my poznaliśmy się na aplikacji randkowej. Minął praktycznie miesiąc, jak zawarliśmy związek, że tak powiem, więc no. I czy on będzie dobrym tatą? Widziałam to. Po prostu po jego zachowaniu, jaki ma stosunek do mnie, więc ja po prostu wiedziałam, czułam to, że będzie dobrym tatą. Kiedy poczułaś instynkt macierzyński? Jak byłam nastolatką, jak widziałam bobasy czy coś, to wiecie, och ach, ubranka też były po prostu słodkie i po prostu wiecie, um, miałam w głowie moment, jak ja będę wyglądać w ciąży, jak to będę, jak będę się czuła, jakie to jest uczucie, jak dziecko się rusza w brzuszku, no i jak to jest trzymać takiego małego człowieka, bo ja nie trzymałam ani razu małego takiego człowieczka, dopóki nie urodziłam Aurorki. No oczywiście nie licząc tego, nie wiem, jak byłam mała i siostra mi się urodziła, bo tego nie pamiętam, ale takiego, ale tak świadomie pierwszy raz trzymałam noworodka, takie małe dziecko, dopiero jak Aurorka się urodziła. Więc w nastoletnich czasach się tak przekonałam, że, że, że chcę i poczułam ten instynkt macierzyński, no tylko trzeba było znaleźć odpowiedniego partnera, no tak jakoś sobie ułożyć z nim życie. Ile współprac masz na swoim koncie? Yy, mam takie współprace barterowe, że tak powiem, chyba z trzy. Z tego co pamiętam, to chyba z trzy. Dużo zarabiasz na social media? Całe zero. Nic, nul, nic nie zarabiam, no bo, no bo nie, nie zarabiam ani na Instagramie, ani na YouTubie. Czy uważasz, że zapewniasz wystarczające standardy dla swojego dziecka? Wystarczające? Tak, ale chciałabym pozwolić y, jej na więcej, nam na więcej, więc powolutku, szczebelek po szczebelku I się odkujemy i będzie spokojnie, będziemy mogli sobie pozwolić po prostu na więcej. Ale tak zapewniam wystarczające standardy do takiego życia yy, dla Aurorki. Potrzeby, jedzenie, ubranka, cokolwiek jest zapewnione. Czy chciałabyś iść na studia? Odpowiadałam już na to pytanie. Nie. Poza tym nie mogę, bo nie mam matury. I to by były wszystkie pytania. Nie wiem, jak długi jest ten odcinek, ale mam nadzieję, że te odpowiedzi są dla Was satysfakcjonujące. Piszcie w komentarzach Wasze odpowiedzi może na te pytania. Jestem ciekawa, jak Wy odpowiecie na pewne pytania. W czasie przerwy od nagrywania wzięłam parę łyków herbaty, ale nadal ją mam. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zostawcie łapeczki w górę i jeżeli bardzo chcecie zostać ze mną na dłużej, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Cześć, trzymajcie się i do następnego.